Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na wstępie krótka informacja o naszym sponsorze, a dzisiaj sponsorem jest Centrum Ubezpieczeń Almar w Działdowie.
Centrum Ubezpieczeń Almar, Alina Borowska i Marcin Lędzian mieści się przy ulicy Kościuszki dziesięć w Działdowie. Firma prowadzi ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe, na życie, rolne, firmowe oraz podróżne. Biuro Centrum Ubezpieczeń Almar jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, a w sobotę od godziny dziewiątej do trzynastej. Zapraszamy.
Rozpoczynamy od tenisa. W pierwszym meczu półfinałowym w środę siódmego kwietnia Dekorglass przegrał w Jarosławiu jeden do trzech. To dawało naszej drużynie małe szanse w rewanżu na awans do finału. Jednak niemożliwe stało się faktem. W meczu rewanżowym rozegranym w Działdowie w niedzielę jedenastego kwietnia Dekorglass wygrał trzy do jednego i o awansie decydowały małe punkty. W setach był także remis piętnaście do piętnastu, ale w piłeczkach w dwumeczu lepsi okazali się działdowianie dwieście osiemdziesiąt osiem do dwieście osiemdziesiąt cztery. Cztery piłeczki w obydwu spotkaniach zadecydowały o naszym awansie do wielkiego finału. Trzeba przyznać, że Dekorglass w rewanżu zagrał kapitalne spotkanie, a na szczególne słowa uznania zasłużył nasz grający trener Iży Wrablik. Wygrał on dwa pojedynki i to w wielkim stylu. Mecz finałowy z Bogorią Grodzisk Mazowiecki rozegrany zostanie ósmego maja. Miejsce finału ustalone zostanie niebawem. W pierwszej lidze także zwycięstwo. Drużyna Dekorglassu dwa, grająca w rozgrywkach pierwszej ligi, wygrała sobotni mecz w Mogilnie z Pogonią siedem do trzech. Punkty zdobyli Patryk Bielecki dwa, Wenlian Ksu, Patryk Lewandowski, Kamil Kurowski po jednym oraz deble Ksu Kurowski i Lewandowski Bielecki także po jednym. Dwie walki przegrał Mateusz Rutkowski, jedną Patryk Lewandowski. Zespół z Działdowa plasuje się na czwartym miejscu w ligowej tabeli. Piłka nożna w naszym powiecie. Trzy porażki, jedno zwycięstwo. W czwartej lidze Delfin Rybno grał mecz w Iławie z miejscowym Jeziorakiem. Był moment, że Delfin prowadził jeden do zera już w czwartej minucie gry po strzale Łukasza Margalskiego. Do przerwy Jeziorak prowadził jednak dwa do jednego. W drugiej jednak odsłonie gole posypały się jak z rogu obfitości i strzelali tylko piłkarze Jezioraka. Jeziorak strzelił ich aż sześć, Z tym, że jednego do własnej bramki. Ostatecznie Jeziorak wygrał siedem do dwóch. W lidze okręgowej Polonia Iłowo zanotowała pierwszą porażkę w całych rozgrywkach. Na własnym boisku piłkarze z Iłowa przegrali z Unią Susz zero do jednego, a gola stracili w pięćdziesiątej czwartej minucie meczu. W klasie A Iskra Narzym uległa na własnym boisku liderowi z Rudzienic zero do jednego. Iskra straciła gola w ostatniej minucie pierwszej połowy meczu po strzale z dalszej odległości i dość dużego kąta. Skuteczność Iskry wyraźnie zawodziła w tym spotkaniu. Jedyny nasz przedstawiciel, który zwycięsko zakończył swój mecz, to Wel Lidzbark. Drużyna Welu grała w Kurzętniku i pokonała Zamek trzy do zera. Gole dla naszego zespołu strzelili Krystian Miranowski, trzydziesta dziewiąta minuta, Patryk Godziszewski, sześćdziesiąta piąta i Paweł Owocki, osiemdziesiąta siódma. Jeszcze jedna informacja tenisowa. Patryk Chojnowski wraca do Dekorglassu. Po latach nieobecności znowu zobaczymy Patryka Chojnowskiego w barwach działdowskiego Dekorglassu. Już oficjalnie możemy poinformować, że od nowego sezonu Chojnowski będzie ponownie zawodnikiem działdowskiej drużyny przez okres dwóch sezonów. Wcześniej ten zawodnik spędził trzy sezony w Dekorglassie. Ostatnio był on zawodnikiem A Z S-u Gdańsk i zdobył z tą drużyną brązowy medal w obecnym sezonie. Na zakończenie raz jeszcze słowo o naszym sponsorze.
Centrum Ubezpieczeń Almar, Alina Borowska i Marcin Lędzian mieści się przy ulicy Kościuszki dziesięć w Działdowie. Firma prowadzi ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe, na życie, rolne, firmowe oraz podróżne. Biuro Centrum Ubezpieczeń Almar jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, a w sobotę od godziny dziewiątej do trzynastej. Zapraszamy.
I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za wspólnie z nami spędzony czas i żegnam się tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Do widzenia.